Zjawiska, osobliwości, anegdoty. dziesięć minut. Przedstawia, przybliża, zaprasza.
Przyjechaliśmy tutaj, żeby pogłębić nasze, po prostu, żeby nauczyć się lepiej tańczyć, żeby podnieść poziom artystyczny naszego zespołu.
Który z kolei oczywiście zaprezentujemy tam u nas w Grenoble, prawda?
Na tak, naturalnie.
Losy jak losy, gnają po całym świecie. Jest nas pełno wszędzie i zawsze nas widać. Właśnie okres zespołu powstał w tym czasie, kiedy Polska była w potrzebie. To znaczy w tym okresie wyłoniliśmy Komitet Pomocy Polsce, któremu przewodniczyłem i staraliśmy się nadrobić w miarę możliwości te braki, jakie zaistniały. Na nasze skromne towarzystwo z Grenoble, z Francji, pięćdziesiąt cztery ciężarówek, to znaczy tych łamańców, w szczególności, gdzie właśnie gro towaru tworzyło yy, środki medyczne.
Proszę Państwa, polka gacok, przypominam, w pierwszym kierunku tańca twarzą, trzymanie otwarte, prawe ręce tworzą okienko nad głową partnerki, lewe ręce związane w dole. Zaczyna partner nogą lewą, partnerka nogą prawą, czyli nogami zewnętrznymi. Siedem taktów po kole, na ósmy takt partnerka przechodzi na drugą stronę partnera i wytupujemy hop, siup, tralala, hop, siup, tralala, hop, siup, tralala, hop, siup i zwrot do siebie i polka w obrocie, partner z lewej nogi, partnerka z prawej. Proszę bardzo, z muzyką. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, partnerka w środku.
Ten zespół, który powstał w Grenoblu, jest ode mnie kawałek drogi, chociaż mieszkam daleko, ale staram się dojechać te dwadzieścia cztery kilometry, nie tylko sama, ale i z moją córką, która tutaj dzisiaj prezentuje też.
Voilà, proszę bardzo.
I jej się bardzo też dobrze podoba ten folklor. Ma, ona zaczęła tańcować w zespole, kiedy była jeszcze bardzo mała.
Proszę bardzo, powtarzamy samą trzecią część. Ustawienie panowie tyłem do koła, z lewej nogi do tyłu.
Euh, face au...
Z lewej nogi na raz od razu do tyłu, panie, z prawej do przodu. Uwaga!
Le dos au cercle.
I uwaga!
Zaczęłyśmy najpierw śpiewać od osiemdziesiątego drugiego roku i później właśnie powstała idea, żeby trochę zatańczyć. I to już trwa przez osiem lat prawie.
Siedem.
siedem lat <laughs> się policzyłam. Przez wszystkie okresy ciąży mam troje dzieci. Byłam przez cały czas w zespole. Owszem, miałam chwileczkę przerwy wtedy, kiedy nie można było tańczyć, ale mimo wszystko śpiewałam. Mam troje dzieci, niestety są jeszcze za małe, żeby tańczyły w naszym zespole.
Już nie będę taka głupia jak w zeszłą niedzielę. Chłopcy majtki mi ściągali, a ja stała jak cielę.
I Józek też musiał, bo mi się poruszał, ej, chodzi panowie, na
Ben, moi, je suis dans le groupe parce que disons que c'est une concrétisation de, de plusieurs années de, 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 d'amour pour la Pologne. D'abord pour le folklore.
Bernard bardzo, bardzo kocha Polskę i mówi, że należenie do zespołu i praca w zespole jest dla niego y, jakąś, y, jakimś...
pour,
Nie, nie, nie o to chodzi, że on...
Wyżyciem się po prostu.
No, nie, konkretyzacją...
Nie, on On powiedział, że przez miłość do Polski i do folkloru polskiego przychodzi do naszego zespołu tańczyć, bo mu się bardzo podoba właśnie folklor polski, który jest tak urozmaicony i tak kolorowy i tak różnorodny, te wszystkie regiony, że nie ma takiego drugiego folkloru na świecie.
Tak, Właśnie.
Ça fait, ça fait quatre ans que je suis dans le groupe. Bon, et, Et euh, je peux dire que j'ai trouvé auprès de, auprès de ces gens-là une, une très grande amitié.
Od czterech lat jest w grupie. I znalazłem wśród tych ludzi dużo przyjaźni.
Euh, bon, je, je pratique le folklore parce que c'est une culture qui est, qui est très riche au point de vue, euh,
bo ta kultura jest bardzo bogata.
Au point de vue costume, enfin.
Jeśli chodzi o stroje.
euh, Et puis, euh, ne serait-ce que par les danses.
I tańce.
Qui, qui donnent, euh, bon, à travers, au travers des danses, on, les gens, on, a, on sent que les gens vivent, vivent quelque chose qui leur est cher.
Czuje się przez te tańce, że ludzie przeżywają coś, co, co jest im drogie.
Et euh, c'est une euh, bon, et pour moi, euh, pratiquer le folklore, c'est beaucoup, ça représente beaucoup, et je pense pas que.
I bardzo ważne dla mnie jest, bardzo dużo dla mnie znaczy właśnie to, to że jestem w folklorze.
Enfin, je, disons que je le fais parce que j'aime ça.
Jeszcze muszę powiedzieć, że mamy jeszcze też jedną rodzinę francuską, w której jest matka, ojciec i syn, i którzy tańczą folklor polski.
My kupili sześć kostiumów z regionu lubelskiego, bo tańczymy również lubelskie. Kosztowało to nas trochę pieniędzy, bo kostiumy są bardzo drogie, bardzo drogie, a my mamy tylko pieniądze, które my zarobimy sami. Każdy pracuje dobrowolnie, to jest praca, poświęca swój czas, to jest praca społeczna i pieniądze, które zarobimy, przeznaczamy na, na kostiumy, przeznaczamy na nasze wyjazdy, na nasze wieczorki, na, na różne sprawy, które nam są po, potrzebne.
Tak właśnie jak Krysia nadmieniła, nasz budżet jest troszeczkę, że tak powiem, skromny i dlatego utrzymujemy kontakt z merostwem Grenoble i pan mer Alain Calignon nam pomaga i między innymi mamy takiego fajnego krakowiaka dla niego jako dowód uczestnictwa właśnie w naszym festiwalu tutaj w Rzeszowie.
Och, Krysia, pozwól mi jeden serwek, ja zobaczę.
A ja się lubię. Występować w kapeluszu? No tak.
Poczekaj, poczekaj. Muszę się jeszcze pozamykać.
My jesteśmy bardzo zadowoleni, żeśmy mogli kupić właśnie kostiumy, ale to się nie kupuje bez znajomości. Ale jesteście zadowoleni, żeśmy kupili?
Oczywiście, jak najbardziej. Kostiumy są piękne, jak jedne, tak i drugie.
No, qu'est-ce que tu parles? quarante-trois, je sais pas. No zobacz, zobacz, zobacz. Musisz mówić po polsku, bo wiesz, jesteś w Polsce.
My przyjeżdżamy do Polski z, z bardzo wielką chęcią. Chcielibyśmy się właśnie nauczyć tutaj folkloru polskiego, zapoznać się z wszystkimi regionami folkloru polskiego. Chcielibyśmy się dużo nauczyć.
Nasze koszty są bardzo duże, ponosimy bardzo duże koszty, żeby tu przyjechać, bo to jest, każdy sobie poświęca swój własny urlop, dopłaca dużo pieniędzy, bo nas nie stać na to, żeby tu zapłacić to wszystko. Po prostu każdy poświęca swój czas, swoje wolne chwile, żeby chodzić na próby, żeby dać występ, żeby zarobić trochę pieniędzy, żeby móc przyjechać do kraju, gdzie moglibyśmy właśnie nauczyć się podnieść nasz poziom zespołu.
Jak długo serca nasi, ojczysta miłość tkwi, stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów ród, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud.
Peugeot cent six, la surprise de taille.
Chaque fois que vous mangez, vos dents subissent une attaque acide qui peut provoquer des caries. Prendre Frident après chaque repas peut vous permettre d'arrêter cette attaque acide et vous aider à vous protéger des caries. Frident, des millions de dents l'ont choisi.